Małgorzata Borysewicz z Rolnik szuka żony zaskoczyła swoich fanów. Pod jej zdjęciem porypały się gratulacje. Małgorzata Borysewicz z Rolnik szuka żony opublikowała na swoim profilu na Instagramie tajemniczy wpis, w którym reaguje na wiadomości od internautów. I chociaż rolniczka nie napisała wprost, o co chodzi, to fani od razu ruszyli z gratulacjami. Internauci są pewni, że Małgosia właśnie ogłosiła im radosne wieści. Fani gratulują Małgosi z Rolnik szuka żony. Małgorzata Borysewicz wzięła udział w czwartej edycji Rolnik szuka żony i to właśnie w programie poznała swoją drugą połówkę. Rolniczka związała się z Pawłem, z którym wzięła ślub i doczekała się dwójki wspaniałych dzieci. Małgorzata Borysewicz jest aktywna w mediach społecznościowych i chętnie pokazuje swoim fanom, jak wygląda jej życie po programie. Zaledwie kilka dni temu Małgorzata i Paweł Borysewiczowie przekazali wieści, a fani gratulowali im kolejnej rocznicy ślubu. Teraz była uczestniczka Rolnik szuka żony znów zaskoczyła swoich fanów i opublikowała tajemniczy wpis, który od razu wywołał lawinę komentarzy. Chociaż rolniczka nie zdradziła, o co dokładnie chodzi, to fani od razu zaczęli podejrzewać, że Małgosia właśnie ogłosiła radosne wieści o ciąży. Pod wpisem pojawiło się mnóstwo komentarzy, a fani już gratulują Małgosi i Pawłowi. Sama Małgorzata Borysewicz nie reaguje na komentarze i gratulacje publikowane pod jej wpisem. My życzymy rolniczce dużo zdrowia i mamy nadzieję, że wkrótce uchyli rąbka tajemnicy i zdradzi, co dokładnie miała na myśli, publikując tajemniczy wpis, który w ekspresowym tempie wywołał ogromne emocje wśród jej fanów. Przypominamy, że zaledwie kilka dni temu inni uczestnicy programu o poszukujących miłości rolnikach zostali rodzicami. W minioną niedzielę okazało się bowiem, że Waldemar i Dorota z Rolnik szuka żony zostali rodzicami.